Kiedy ciało fizyczne przestaje funkcjonować, dusza rozpoczyna fascynującą podróż, której pierwsze etapy są niezwykle istotne dla zrozumienia całego procesu transformacji. Podczas głębokich stanów świadomości widzący z Virginia Beach odkrył prawdy o tej podróży, które mogą przynieść pocieszenie tym, którzy pozostali na ziemskim planie. W pierwszych momentach po śmierci fizycznej dusza doświadcza niezwykłego uczucia lekkości i wolności. Jest to moment, w którym energia życiowa, którą niektórzy nazywają ciałem eterycznym, stopniowo oddziela się od powłoki fizycznej. Ten proces nie jest natychmiastowy, jak wiele osób mogłoby sądzić. Trwa on zazwyczaj od 3 do 7 dni, podczas których dusza pozostaje w bliskim kontakcie z ciałem fizycznym. W tym okresie dusza może doświadczać pewnego rodzaju dezorientacji. Wyobraź sobie, że przez całe życie postrzegałeś rzeczywistość przez określony filtr, a nagle ten filtr zostaje usunięty. Dusza widzi teraz rzeczywistość w sposób, który przekracza ograniczenia fizycznego postrzegania. Kolory są żywsze, dźwięki czystsze, a emocje intensywniejsze. Jest to okres adaptacji do nowego sposobu istnienia. Wielki nauczyciel duchowy zauważył, że w tych pierwszych dniach dusza często pozostaje blisko swoich bliskich. Może być obecna podczas własnego pogrzebu, obserwując reakcję tych, którzy opłakują jej odejście. Nie jest to powód do strachu, lecz raczej naturalna część procesu przejścia. Dusza potrzebuje tego czasu, aby zrozumieć, że jej ziemska podróż dobiegła końca. W ciągu pierwszych tygodni dusza przechodzi przez tak zwane strefy przejściowe. Są to wymiary egzystencji, które nie są ani w pełni ziemskie, ani w pełni duchowe. To tutaj dusza zaczyna zdawać sobie sprawę z prawdziwej natury rzeczywistości, że wszystko jest energią, wszystko jest połączone, a miłość jest podstawową siłą wszechświata. W miarę jak mijają tygodnie, dusza zaczyna stopniowo oddalać się od ziemskiego planu. Przywiązania do materialnych posiadłości, statusu społecznego czy nawet do własnego wizerunku zaczynają słabnąć. Jest to proces oczyszczania, który przygotowuje duszę do głębszych poziomów duchowego zrozumienia. Około drugiego miesiąca dusza zaczyna doświadczać tego, co niektórzy nazywają panoramicznym przeglądem życia. Nie jest to jednak jeszcze pełny przegląd. To raczej początek procesu, w którym dusza zaczyna rozumieć swoje życie z szerszej perspektywy. Wspomnienia nie są już postrzegane linearnie, ale raczej jako część większej całości, jak poszczególne nuty w symfonii. W tym okresie dusza często nawiązuje kontakt z tymi, którzy odeszli wcześniej, ukochanymi członkami rodziny, przyjaciółmi, a nawet zwierzętami, które były bliskie podczas życia na ziemi. Te spotkania przynoszą ogromne pocieszenie i pomagają duszy w procesie adaptacji do nowej rzeczywistości. Trzeci miesiąc przynosi pogłębienie świadomości duchowej.
Dusza zaczyna rozumieć, że nie jest oddzielona od źródła wszelkiego istnienia. Doświadcza głębokiego poczucia jedności z całym stworzeniem. Jest to czas, w którym dusza może doświadczyć pierwszych przebłysków swojego prawdziwego celu, nie tylko tego związanego z ostatnim życiem, ale z całą ścieżką ewolucji duchowej. W ciągu czwartego miesiąca dusza osiąga stan, który można opisać jako duchową orientację. Zaczyna rozumieć swoją pozycję w większym planie istnienia. Uświadamia sobie, że życie na Ziemi było jedynie jednym z wielu doświadczeń w jej wiecznej podróży. To w tym okresie dusza zaczyna naprawdę odczuwać swobodę istnienia poza ograniczeniami fizycznego ciała i linearnego czasu. Kiedy dusza kontynuuje swoją podróż poza fizycznym światem, wkracza w niezwykły etap, który często opisywany jest jako najbardziej transformujący. W tym okresie, który zazwyczaj rozpoczyna się między czwartym a piątym miesiącem po śmierci fizycznej, dusza doświadcza pierwszych prawdziwych spotkań z wyższymi istotami światła, które służą jako przewodnicy i nauczyciele na duchowej ścieżce. Te istoty światła nie są obce dla duszy, choć mogą się takimi wydawać na początku. Są to często dusze, które były połączone z nami przez wiele wcieleń, nauczyciele duchowi, którzy towarzyszyli nam podczas naszej ziemskiej podróży, choć nie byliśmy tego świadomi. Widzący z Virginia Beach podczas swoich głębokich transów wielokrotnie opisywał te istoty jako emanujące nieopisaną miłością i mądrością, która wykracza poza ludzkie pojęcie. Spotkanie z istotami światła nie jest przypadkowe. Każda dusza przyciąga do siebie przewodników, którzy najlepiej odpowiadają jej wibracji i potrzebom duchowym. Niektórzy mogą spotkać się z ancestralnymi przewodnikami, duszami, które były częścią ich rodzinnej linii przez pokolenia. Inni mogą spotkać się z istotami, które reprezentują określone aspekty duchowej mądrości, które dusza potrzebuje zgłębić. Te spotkania często odbywają się w przestrzeniach, które dusza postrzega jako miejsca o niezwykłym pięknie i harmonii. Nie są to fizyczne lokalizacje, ale raczej stany świadomości, które dusza interpretuje w sposób, który może zrozumieć. Niektórzy opisują je jako świątynie światła, ogrody nieskończonej piękności czy oceany żywej energii. Te metafory pomagają duszy zrozumieć naturę wymiarów, które wykraczają poza fizyczne pojmowanie. W trakcie tych spotkań dusza otrzymuje głębokie nauki dotyczące natury rzeczywistości. Uczy się, że wszystko, co postrzegała jako oddzielne podczas życia na Ziemi, ludzie, zwierzęta, rośliny, minerały, a nawet myśli i emocje, są w rzeczywistości różnymi przejawami tej samej uniwersalnej energii. Ta świadomość jedności jest jednym z najważniejszych darów, jakie dusza otrzymuje w tym okresie.
Istoty światła pomagają duszy zrozumieć, że śmierć fizyczna nie jest końcem, ale transformacją, przejściem z jednego stanu świadomości do innego. Pomagają jej również zrozumieć, że cierpienie, którego doświadczyła na ziemi, miało głębszy cel. Każde wyzwanie, każda trudność była okazją do wzrostu i rozwoju świadomości. Podczas tych spotkań dusza często doświadcza tego, co można opisać jako duchową terapię. Istoty światła pomagają jej uwolnić się od emocjonalnych ran, które niosła ze sobą z ziemskiego życia, poczucia winy, żalu, gniewu czy strachu. Ten proces uzdrawiania jest kluczowy dla dalszej podróży duszy. Tylko wtedy, gdy uwolni się od tych ciężarów, może w pełni otworzyć się na wyższe poziomy świadomości. W tym okresie dusza zaczyna również rozumieć naturę czasu w sposób, który jest zupełnie inny od ziemskiego doświadczenia. Uświadamia sobie, że przeszłość, teraźniejszość i przyszłość nie są liniowymi punktami na osi czasu, ale raczej współistniejącymi aspektami wiecznego teraz. Ta perspektywa pozwala duszy zobaczyć swoje życie jako część większego wzorca, który rozciąga się poza pojedyncze wcielenie. Około piątego miesiąca po śmierci fizycznej dusza zazwyczaj osiąga stan, który można opisać jako duchową dojrzałość. Jest to moment, w którym zaczyna naprawdę integrować nauki otrzymane od istot światła. Nie jest to już teoretyczna wiedza, ale żywe doświadczenie, które transformuje samą esencję duszy. W tym stanie dusza zaczyna również rozwijać nowe zdolności. Telepatyczna komunikacja, która na początku mogła wydawać się trudna, staje się naturalna. Dusza uczy się czytać energię innych dusz, rozumieć ich intencje i komunikować się bez potrzeby używania słów czy symboli. Ta forma komunikacji jest znacznie głębsza i bardziej bezpośrednia niż jakakolwiek ziemska rozmowa. Pod koniec tego etapu dusza zazwyczaj osiąga stan głębokiego pokoju i akceptacji. Rozumie, że wszystko, czego doświadczyła, zarówno radości, jak i cierpienia, miało swój cel w większym planie jej duchowej ewolucji. Ten stan nie oznacza jednak stagnacji. Wręcz przeciwnie, jest to początek nowego rozdziału w nieskończonej podróży duszy ku coraz wyższym poziomom świadomości i miłości. W okresie około 6 miesięcy po fizycznym odejściu dusza wkracza w fascynujący etap swojej podróży, który można określić jako dogłębny proces samooceny i integracji. Jest to czas, gdy dusza zanurza się w pełnym przeglądzie swojego ziemskiego życia, nie jako pasywny obserwator, ale jako aktywny uczestnik procesu głębokiego zrozumienia. Ten etap różni się znacząco od wstępnego przeglądu życia, którego dusza doświadcza zaraz po śmierci. Tamten był jak szybki przegląd najważniejszych momentów życia. Ten natomiast jest głębokim zanurzeniem się w każdym aspekcie ziemskiego doświadczenia, analizowanym nie tylko z perspektywy własnych intencji, ale przede wszystkim z perspektywy wpływu, jaki nasze działania miały na innych. Podczas tego procesu dusza dosłownie wchodzi w doświadczenia osób, na które miała wpływ podczas swojego życia. Doświadcza radości, które przyniosła innym, ale również bólu, który mogła spowodować. Nie jest to proces osądzania czy karania, ale raczej głębokiego uczenia się i zrozumienia. Dusza widzi każdą sytuację z wielu perspektyw jednocześnie, co pozwala jej zrozumieć złożoność ludzkich interakcji w sposób, który był niemożliwy podczas fizycznego życia. W tym zwierciadle dusza widzi nie tylko swoje działania, ale również motywacje, które za nimi stały. Uświadamia sobie, jak wiele z tych motywacji wynikało z lęku, poczucia braku czy nieświadomych wzorców, które nosiła przez życie. Ta świadomość przynosi głębokie współczucie, zarówno dla innych, jak i dla samej siebie. Dusza rozumie, że każdy, włącznie z nią samą, robił najlepiej jak potrafił, mając ograniczoną perspektywę ziemskiej egzystencji. W tym okresie dusza często doświadcza tego, co można nazwać karmicznym rozliczeniem. Nie jest to jednak osąd w tradycyjnym rozumieniu tego słowa. Jest to raczej proces zrozumienia przyczyn i skutków, który pozwala duszy zobaczyć, jak jej działania wpłynęły na szerszy wzorzec jej duchowej ewolucji. Ten proces jest niezbędny dla dalszego rozwoju duszy i planowania przyszłych doświadczeń. Podczas tych intensywnych przeglądów dusza odkrywa również niewykorzystane potencjały swojego ostatniego życia, ścieżki, których nie eksplorowano, talenty, które pozostały uśpione, relacje, które mogły być głębsze. Nie powoduje to jednak żalu czy poczucia straty. Zamiast tego, te odkrycia stają się cennymi wskazówkami dla przyszłych doświadczeń i wzrostu. Szczególnie istotnym aspektem tego etapu jest zrozumienie relacji, które dusza tworzyła podczas życia. Dusza widzi teraz wyraźnie, że każda znacząca relacja w jej życiu miała głębszy cel. Była okazją do nauki, wzrostu i uzdrowienia starych ran. Niektóre z tych relacji mogły trwać przez całe życie, inne mogły być krótkie, ale intensywne. Wszystkie jednak miały swoje miejsce w większym planie duszy. W trakcie tego procesu dusza często odkrywa, że osoby, które postrzegała jako wrogów czy przeciwników podczas życia, były w rzeczywistości jednymi z jej najważniejszych nauczycieli. Te trudne relacje często oferowały najcenniejsze lekcje i możliwości wzrostu. Ta perspektywa przynosi głębokie uzdrowienie i rozwiązanie starych konfliktów, które dusza mogła nieść ze sobą. Około 7. miesiąca po śmierci fizycznej dusza zazwyczaj osiąga stan, który można opisać jako karmiczną klarowność. Jest to moment, w którym dusza w pełni rozumie swoje miejsce w większym planie ewolucji duchowej.
Widzi wyraźnie, jak jej ostatnie życie wpasowuje się w serię doświadczeń, które rozciągają się daleko poza pojedyncze wcielenie. W tym stanie dusza zaczyna również rozumieć koncepcję dusz grupowych, dusz, z którymi jest połączona przez wiele wcieleń. Te dusze często wcielają się razem, przyjmując różne role w swoich wzajemnych życiach, aby pomóc sobie nawzajem w nauce i rozwoju. Zrozumienie tych połączeń przynosi głębokie poczucie przynależności i celu. Pod koniec tego etapu dusza osiąga stan, który można opisać jako duchową integrację. Wszystkie lekcje, wszystkie doświadczenia, wszystkie relacje z ostatniego życia zostają w pełni zrozumiane i zintegrowane z większą świadomością duszy. Jest to jak dodanie kolejnego rozdziału do Księgi Wiecznej Mądrości, którą dusza tworzy przez swoje niezliczone doświadczenia. Ta integracja nie oznacza jednak końca podróży. Wręcz przeciwnie, jest to przygotowanie do kolejnych etapów rozwoju duszy. Z tą nowo zdobytą mądrością i zrozumieniem dusza jest gotowa wkroczyć w głębsze wymiary duchowego istnienia i kontynuować swoją nieskończoną podróż ku coraz wyższym poziomom świadomości, miłości i jedności. Ta faza jest fundamentalna dla zrozumienia przez duszę nie tylko tego, kim była, ale kim naprawdę jest w swojej najgłębszej esencji, nieśmiertelną iskrą boskiej świadomości na ścieżce wiecznego rozwoju i ekspansji. Gdy dusza zbliża się do końca pierwszych 6 miesięcy swojej pozaziemskiej podróży, wkracza w niezwykle istotny etap, który można określić jako proces ostatecznego uwolnienia się od materialnych namiętności i pragnień. Ten okres, rozpoczynający się zazwyczaj w 7. miesiącu po fizycznym odejściu, stanowi kluczowy punkt zwrotny w duchowej ewolucji duszy. Na tym etapie dusza staje przed wyzwaniem uwolnienia się od głęboko zakorzenionych przywiązań, które mogły definiować jej ziemską tożsamość. Nie chodzi tu tylko o przywiązanie do materialnych posiadłości, ale o znacznie głębsze namiętności, pragnienie władzy, uznania, kontroli, a nawet niektórych form miłości, które opierały się bardziej na potrzebie niż na bezwarunkowym dawaniu. Ten proces uwolnienia nie jest narzucony duszy z zewnątrz. Jest to raczej naturalna konsekwencja głębszego zrozumienia, które dusza osiągnęła podczas poprzednich etapów swojej podróży. Widząc teraz wyraźnie, jak tymczasowe i iluzoryczne były te przywiązania, dusza naturalnie zaczyna się od nich uwalniać, podobnie jak dojrzały owoc naturalnie odpada od gałęzi. Dla niektórych dusz proces ten może być niezwykle wyzwalający i radosny. Są to dusze, które już podczas ziemskiego życia zaczęły proces duchowego odłączania się od materialnych pragnień. Dla nich ten etap jest jak zrzucenie ostatnich kajdan, które ograniczały ich duchową ekspresję. Doświadczają one niezwykłego poczucia lekkości i wolności, które można porównać jedynie do wznoszenia się na skrzydłach ku nieograniczonej przestrzeni czystej świadomości. Dla innych dusz proces ten może być początkowo trudniejszy.
Są to dusze, które mocno identyfikowały się ze swoimi ziemskimi rolami, posiadłościami czy relacjami. Dla nich proces uwolnienia może przypominać rozplątywanie skomplikowanej sieci emocjonalnych przywiązań. Nie jest to jednak proces bolesny w takim sensie, w jakim rozumiemy ból na ziemi. Jest to raczej głębokie duchowe wyzwanie, które ostatecznie prowadzi do większej wolności i ekspansji świadomości. W trakcie tego procesu dusza odkrywa, że prawdziwa natura jej istnienia wykracza daleko poza wszystkie formy przywiązania. Uświadamia sobie, że jej esencją jest czysta świadomość, nieograniczona i nieskończona. To zrozumienie przynosi głębokie poczucie wewnętrznego spokoju i harmonii, które jest całkowicie niezależne od zewnętrznych okoliczności czy posiadłości. Około 8 miesiąca po śmierci fizycznej dusza zazwyczaj osiąga stan, który można opisać jako duchową suwerenność. Jest to stan, w którym dusza jest w pełni świadoma swojej prawdziwej natury, jako nieograniczonej twórczej siły w kosmosie. Nie jest już definiowana przez swoje przeszłe doświadczenia czy role, ale raczej przez swoją nieograniczoną zdolność do tworzenia, kochania i ewoluowania. W tym stanie dusza zaczyna również doświadczać głębszego połączenia z tym, co niektórzy nazywają kosmiczną świadomością czy uniwersalnym umysłem. Jest to świadomość, że wszystkie dusze, wszystkie formy życia, a nawet to, co postrzegamy jako materię nieożywioną, są w rzeczywistości częścią jednej, nieskończonej sieci świadomości. Ta perspektywa przynosi głębokie poczucie jedności i współczucia dla wszystkich form istnienia. Gdy dusza zbliża się do końca pierwszych 6 miesięcy swojej pozaziemskiej podróży, zaczyna również przygotowywać się do wkroczenia w nowe wymiary duchowego istnienia. Nie oznacza to, że traci kontakt z bliskimi, którzy pozostali na ziemi. Wręcz przeciwnie, z tej wyższej perspektywy dusza jest teraz w stanie kochać i wspierać swoich bliskich w sposób, który był niemożliwy podczas fizycznego życia. Mistrz Edgar w swoich przekazach wielokrotnie podkreślał, że dusze, które przeszły przez ten proces transformacji, często stają się duchowymi przewodnikami dla tych, którzy pozostali na ziemi. Nie w sensie kontrolowania czy kierowania ich życiem, ale raczej w sensie subtelnego inspirowania, podnoszenia i wspierania ich w momentach potrzeby. Ta służba jest naturalnym wyrazem bezwarunkowej miłości, która jest teraz podstawowym stanem istnienia duszy. Pod koniec tego etapu dusza jest w pełni przygotowana do kontynuowania swojej nieskończonej podróży ku coraz wyższym poziomom świadomości i miłości. Niektóre dusze mogą zdecydować się na ponowne wcielenie, aby kontynuować swoją naukę i służbę na planie fizycznym. Inne mogą wybrać pozostanie w wymiarach duchowych, aby służyć jako nauczyciele i przewodnicy. Jeszcze inne mogą wybrać zupełnie nowe formy istnienia, które wykraczają poza nasze obecne zrozumienie. Niezależnie od wybranej ścieżki, dusza niesie ze sobą wszystkie lekcje, całą mądrość i miłość, którą zgromadziła podczas swojej podróży. Nic nie jest stracone.
Nic nie jest zapomniane. Wszystko staje się częścią nieśmiertelnej esencji duszy, wzbogacając jej świadomość i przyczyniając się do ewolucji całego kosmosu. Dla tych, którzy pozostali na Ziemi, zrozumienie tej podróży może przynieść głęboki pokój i pocieszenie. Wiedza, że ukochana osoba nie jest stracona, ale raczej przechodzi przez piękny proces transformacji i rozwoju, może złagodzić ból straty i zamienić żałobę w celebrację życia, które wykracza daleko poza fizyczne granice. W ostatecznym rozrachunku sześciomiesięczna podróż duszy po śmierci fizycznej jest zaledwie początkiem nowego rozdziału w nieskończonej historii duszy. Historii, która nie ma końca, tylko ciągłą ekspansję ku coraz większej świadomości, miłości i jedności z całym istnieniem. Jeśli te duchowe nauki rezonują z Twoją duszą i pragniesz zgłębić więcej tajemnic życia po śmierci, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Zostaw komentarz, dzieląc się swoimi przemyśleniami lub doświadczeniami związanymi z duchową podróżą duszy. Twoje pytania mogą stać się inspiracją dla naszych kolejnych filmów. Pamiętaj, że każdy komentarz i subskrypcja pomagają szerzyć tę ponadczasową wiedzę wśród poszukujących dusz na całym świecie. Dołącz do naszej duchowej społeczności i wyruszmy razem w tę fascynującą podróż ku wyższej świadomości.